Pochwalony Jezus Chrystus. I wszystkiego dobrego z okazji Nowego Roku. Niech wam się w tym nowym roku szczęści, niech Bóg wam błogosławi. Już sobie życzenia nowego, szczęśliwego roku złożyliście? Bo nie ma co czekać do tego świętowania razem z pogańskim Rzymem, które kiedyś było na początku marca, ale zostało przeniesione na początek stycznia. I nawet jak już całe pogaństwo zniknęło, to nowy rok pogański w całym świecie jest znany i paradoksalnie rozsławia imię chrześcijańskiego biskupa z IV wieku, świętego Sylwestra. Natomiast nowy rok Kościół zaczyna dzisiaj. To dzisiaj rozpoczynamy nowy rok liturgiczny. I ten pierwszy czas, który Kościół nam daje na rozpoczęcie nowego roku, nazywamy Adwentem. Kościół traktuje liturgię, czyli całą tę obrzędowość, która przenika nasz czas, jako najlepszego nauczyciela, jako najlepszą matkę, która nas wychowuje do chrześcijańskiego życia. I Kościół potrafi uporządkować pewne rzeczy. Dlatego na początku naszego życia stawia nas wobec prawdy zupełnie fundamentalnej, że to, że tu jesteśmy, dokonało się nie dlatego, że biskup Władysław Ziółek podpisał dekret i utworzył parafię Matki Boskiej Fatimskiej, którą zlokalizował tutaj i zakreślił jej granice. I nie dlatego, że 100 lat temu powstała diecezja w Łodzi, ale dlatego, że w którymś momencie pojawił się Pan, przyszedł Pan. I dlatego ten pierwszy czas nazywa się z łaciny adwentem, czyli przyjściem. I od tego tak naprawdę zaczyna się każde nasze zgromadzenie. Jest adwent, przyjście Pana. Zwłaszcza to jest widoczne, kiedy jest trochę więcej osób do sprawowania liturgii i to przyjście nie dokonuje się przez boczne drzwi chyłkiem na miejsce przewodniczenia, ale to przyjście jest widoczne przez procesję, że Pan przybywa z całym orszakiem, który symbolizuje aniołów, proroków, historię zbawienia. Poprzedza go krzyż na znak, że to jest to największe przyjście naszego Pana i naszego Boga. W każdym razie jesteśmy chrześcijanami dlatego, że wierzymy, że Pan przychodzi, że Bóg nie jest Bogiem, który pchnął świat do istnienia i teraz wszystko się toczy, a On się zaszył u siebie i ewentualnie można do Niego dotrzeć gdzieś zagłębiając się w jakąś wiedzę tajemną, schodząc do najgłębszych zakamarków biblioteki i wydobywać stare księgi, żeby odnaleźć mądrość, ale że Bóg nieustannie przychodzi, że Bóg jest Bogiem działającym, Bóg jest Bogiem, który wkracza zarówno w naszą osobistą historię, On się pojawia, On się ukazuje, jak i wkracza w historię całego świata. Bóg jest Bogiem obecnym. I to przyjście, które właśnie z łaciny nazywane jest adwentem, w języku greckim nazywane jest słowem, które doskonale znamy, paruzja.
I pewnie słyszeliście o paruzji. Niedawno przez internet przeleciała mi informacja, że w miliarderach chyba, czy w milionerach w Polsce to jest, można było wygrać jakąś tam kwotę za odpowiedzenie na pytanie, co to jest paruzja. I nawet tam w tych fałszywych odpowiedziach było jakaś naprawienie usterki hydraulicznej. Natomiast jako prawdziwa została podana odpowiedź, którą według mnie można by zaskarżyć u organizatorów, że paruzja to jest powtórne przyjście Chrystusa. Natomiast Kościół nigdy nie uważał, że paruzja to jest powtórne przyjście Chrystusa. Paruzja to jest podwójne przyjście Chrystusa. Chrystus przychodzi raz, nie dwa razy. Jego przyjście jest definitywne, ale Jego przyjście jest w tym sensie podwójne, że On najpierw przychodzi jako człowiek i jako ziarno, żeby posiać coś pośród tego świata, a potem przychodzi jako sędzia własnego dzieła. Potem przychodzi jako ten, który musi ocenić. To jest trochę tak jak profesor na uniwersytecie. Profesor też się pojawia najpierw, żeby posiać ziarno, żeby przekazać wiedzę, przychodzi, żeby pouczyć, żeby zachęcić, żeby powiedzieć, gdzie poczytać, co mamy zrobić, pokierować, ale potem <laughs> jest wreszcie to przyjście na końcu, kiedy przychodzi, żeby zbadać, żeby sprawdzić, żeby przeegzaminować i żeby ocenić. I w tym sensie każdy profesor egzaminujący studenta ocenia przede wszystkim swoją własną pracę. Czy dobrze nauczył, czy dobrze przekazał. Ale z drugiej strony nie czarujmy się, nawet najlepszy profesor może trafić na studenta, który wcale nie ma zamiaru się uczyć, który przychodzi, zapisał się na listę studentów tylko po to, żeby nie zapisywać się na liście bezrobotnych, żeby mieć ubezpieczenie i żeby wyglądać cały czas na studenta i żeby korzystać z opieki rodziców, bo jestem studentem, ale nie dlatego, żeby się uczyć. I Chrystus przyszedł podobnie. Przyszedł jako nauczyciel, przyszedł jako jeden z nas, przyszedł, żeby coś posiać, ale od razu zapowiadał, że przyjdzie ocenić, że przyjdzie osądzić. Ewangelia jest pełna tych opisów, tych porównań, przypowieści, które na ten temat mówią. Przykładem niech będzie Ewangelia, którą niedawno słyszeliśmy o królu, który podzielił się swoim majątkiem z sługami, a potem odjechał. I słudzy otrzymali bardzo dużo. Jeden 5 talentów, drugi 3, jeden 1. I kiedy Pan wrócił, zaczął się rozliczać, badać, co żeście zrobili z tym, co posiałem, co żeście zrobili z tym, co wam zostawiłem.
I Chrystus przyszedł przede wszystkim po to, żeby nauczyć nas nie matematyki, chemii czy filozofii, nawet nie teologii, patrologii, greki czy łaciny, ale przyszedł po to, żeby nauczyć nas nowego człowieczeństwa. Żeby nauczyć nas być ludźmi na nowo. Ludźmi nie tymi, których znamy od czasów Adama i Ewy, ale tymi ludźmi, których znamy od czasu nowego Adama, naszego Pana Jezusa Chrystusa. I wszyscy już na ziemi wiemy, czego Bóg od nas oczekuje. Wszyscy znamy Jezusa Chrystusa. Nawet jeżeli nie do końca studiujemy Ewangelię, nie potrafimy powiedzieć, w którym rozdziale jest przypowieść o siewcy, to wszyscy wiemy, jaki to był człowiek. Wszyscy wiemy, że był dobry, że miłował nawet nieprzyjaciół. I wszyscy wiemy, że jeszcze do niego nie jesteśmy w pełni podobni. A jeżeli On przyszedł, żeby się takim ukazać, to On przyszedł po to, żeby również sprawdzić, czy my takimi będziemy. I my, jako chrześcijanie, żyjemy właśnie tym przyjściem. To jest fundament. Korzystamy nieustannie z tego, co On zasiał, przyglądamy się Chrystusowi, współpracujemy z Jego łaską, karmimy się Jego słowem, karmimy się sakramentami, karmimy się tym wszystkim, co z Niego wyrasta, ale z drugiej strony cały czas mamy przed oczami zapowiedź, że On przyjdzie nas sprawdzić, że przyjdzie moment, w którym On przyjdzie ocenić. Co niedziela, jak się gromadzimy, wyznajemy przecież wiarę w Pana, który stał się człowiekiem, który będąc takim, a nie innym, wydał się w ręce ludzi, pozwolił się przybić do krzyża, został umęczony i pogrzebany, ale także w Pana, który teraz siedzi po prawicy Ojca i powtórnie przyjdzie w chwale, sądzić żywych i umarłych. To jest jedno przyjście, to jest jedna prawda, to jest jeden Pan. Ten, który przyszedł i ten, którego przyjścia oczekujemy. I zobaczcie, że w momencie szczytu Eucharystii, kiedy po słowach konsekracji Chrystus obecny jest na ołtarzu w chlebie i winie, a my zgromadzeni jesteśmy wokół tej prawdy, że Pan przyszedł, od razu wyznajemy zawsze, że oczekujemy Twego przyjścia w chwale. Bo to przyjście Pana w chwale będzie dla tych, którzy się upodabniają do Chrystusa, jak radość ze zdanego egzaminu. Jeżeli ktoś się przygotował, jeżeli ktoś jest gotowy, to jaka większa radość spotkać się z profesorem, który do tej pory siał, i zobaczyć w jego oczach dobrze. I ta radość studenta jest niczym w porównaniu z radością każdego z nas, kiedy staniemy przed Panem i usłyszymy od Niego: dobrze, sługo dobry i wierny, wykonałeś to, co do Ciebie należało, pójdź do radości mojego Ojca.
Jaka to będzie radość zobaczyć w oczach Boga, że jesteśmy ludźmi takimi, jakimi chce mieć. Czujecie tę radość, kiedy ktoś z waszych bliskich uzna wasz dobry czyn, ale ty jesteś dobrym człowiekiem, dzięki za pomoc, na ciebie zawsze można liczyć. Ale wiemy, jaka to jest radość niepełna, bo On nas zobaczył tylko w jednym momencie, kiedy nam się udało i byliśmy dobrzy. Na szczęście nie widział nas wtedy. Na szczęście nie widział nas wtedy. A wiemy, że Bóg widzi nas całkowicie. Dlatego póki On nie przyjdzie powtórnie, póki w Jego oczach i z Jego ust nie padnie słowo, zdałeś ten egzamin, nasze życie nigdy nie będzie pełne chwały, nasze życie nigdy nie będzie bezpieczne, nigdy nie będziemy mieli w sobie tego życia, prawdziwego życia wiecznego. Dlatego to Jego pełne przyjście, które się dokona, będzie naszym wybawieniem, będzie naszą chwałą, będzie naszym zwycięstwem. I dlatego Adwent, ten czas, który Kościół daje nam na początku roku, rodzi w nas podwójne uczucia. Z jednej strony jest już ta słodycz Bożego Narodzenia, ta łagodność Boga, który przychodzi, żeby właśnie do nas dołączyć, żeby nas wesprzeć. Przygotowujemy się do Bożego Narodzenia. Ale z drugiej strony jest trochę tego lęku przed drugim nadejściem. A co jeżeli w tym roku nie będzie Bożego Narodzenia, tylko sąd? A co jeżeli w tym roku On nie przyjdzie po to, żeby do nas dołączyć, żeby jeszcze sprawdzić, czy co nam może powiedzieć, ale że to będzie już godzina egzaminu. Wiecie doskonale, że jak się uczymy i przygotowujemy do egzaminu albo do jakiegoś ważnego wydarzenia, to jeżeli jesteśmy przygotowani, to idziemy na egzamin. A jeżeli nie jesteśmy przygotowani, to marzymy, że się uda przełożyć, że może jeszcze się go uda namówić, żeby nie robił tego kolokwium za tydzień, jeszcze za tydzień, jeszcze później. Ale jeżeli jestem gotowy, to już nie chcę przekładać. Jeżeli jestem gotowy, no to zróbmy to, miejmy to już za sobą i no chcę to zdać, chcę to przejść. I jak długo nie jesteśmy upodobnieni do Pana, jak długo widzimy, że nie ma w nas Ducha Chrystusowego, że jest w nas miłość własna, jest w nas egoizm, lenistwo, pycha, chciwość, zmysłowość, tak długo będziemy się bali dnia tego sądu. Tak długo będziemy chcieli to odłożyć, nie będziemy chcieli o tym myśleć. Będziemy trochę jak studenci, którzy wiedzą, że w poniedziałek mają egzamin, ale balują jeszcze w niedzielę. Po prostu, żeby zapomnieć, bo się i tak nie zdołają przygotować. I Kościół jako dobra matka zachęca nas, żebyśmy się przygotowali. I w Adwencie jest oczywiste, że wszyscy się przygotowujemy indywidualnie. Mamy oczywiście praktyki wspólnotowe, będą roraty, teraz są te rekolekcje z słuchaniem nauki w każdą niedzielę.
Mamy masę innych propozycji w tej parafii, w tamtej parafii, w tym duszpasterstwie czy w innym. I każdy z nas indywidualnie się do czegoś przygotowuje. Ale ten sąd, który Bóg przeprowadzi przez Chrystusa, kiedy On się pojawi, będzie nie tylko badaniem każdego z nas indywidualnie, ale będzie także badaniem całej naszej wspólnoty. To będzie osąd nad Kościołem i to będzie osąd nad każdym Kościołem, nad Kościołem, który jest w Łodzi, nad Kościołem, który jest w Warszawie, w Krakowie, w Toruniu, w Berlinie, nad Kościołem, który jest rozsiany po całym świecie jako powszechny i jeden Kościół. I to będzie również osąd nad tym Kościołem, który jeszcze nie jest widoczny, nad ludźmi, którzy żyją obok nas. To będzie osąd nad całym rodzajem ludzkim. Dlatego dobrze jest przeżywać też Adwent w takim osądzie nie tylko mojego osobistego życia, ale także moich wspólnot, w których żyję. Czy jako wspólnota rodzinna, jeżeli jesteśmy chrześcijanami, rzeczywiście jako rodzina funkcjonujemy tak, jak Chrystus chce, żeby funkcjonowały rodziny. Jako jakaś grupa duszpasterska, czy my rzeczywiście jako grupa funkcjonujemy tak, jak Chrystus chce, żebyśmy funkcjonowali w grupie. I wreszcie jako parafia. Czy jako parafia funkcjonujemy tak, jak Chrystus chce, żeby funkcjonowała nasza parafia? Dlatego w czasie tych rekolekcji chcemy Wam zaproponować przyjrzenie się temu, jak wygląda nasza parafia i czy ona by nie mogła wyglądać trochę bardziej na sposób Chrystusowy. Chrystus, kiedy mówi o Kościele, kiedy mówi o wspólnocie, przedstawia zawsze naszą wspólnotę jako organizm zbudowany z różnych członków. Wspólnota chrześcijan zawsze myślała o sobie jak o ciele. I teraz jeżeli zobaczycie własne ciało, to ono składa się z bardzo wielu elementów. Ciało to nie jest jeden członek, mówi święty Paweł, ale ciało to jest olbrzymia ilość członków. Głowa, ręka, palec. Są nawet członki, które uznajemy za wstydliwe i nie chcemy ich pokazywać światu. Ale to jest cały organizm i tak wygląda ciało. Natomiast, żeby zobaczyć, czy nasza parafia wygląda jak ciało, to jest jedno szczególne miejsce, w której każda wspólnota Kościoła się ukazuje. Bo normalnie Kościół żyje w ukryciu. 6 dni w tygodniu jesteśmy całkowicie niewidzialni w świecie. Jeżeli ja bym zdjął sutannę i idę Piotrkowską, to ludzie nie mają bladego pojęcia, że ja jestem księdzem. Moja mama była katechetką, ponieważ uczyła na Retkini bardzo dużo dzieci, to jak byliśmy na basenie, na fali, to bardzo często ją witali, tam gdzie dzieci ją witały szczęść Boże, ale nie miała na czole napisane, że jest katechetką, nie miała jakiegoś szczególnego znaku, który wyróżnił katechetów od reszty świata, więc bardzo wielu ludzi nie miało bladego pojęcia, że ona jest chrześcijanką, że należy do Kościoła. I wy też. Jak wy idziecie do pracy, poznajecie kolegów i nie macie bladego pojęcia, gdzie jest Kościół, a gdzie nie ma Kościoła, kto jest bratem, a kto nie jest bratem.
Dopiero jak przychodzi niedziela i zobaczycie, a tamten sąsiad wyszedł rano, idzie na 9:00 do kościoła, na 9:30, a chrześcijanin. To liturgia ukazuje Kościół. Jeżeli ktoś by przyszedł w środę koło 17:00, to by księdza proboszcza mógł pomylić z robotnikiem, bo chodzi przy schodach i załatwia sprawy parafii. Ale jak przyjdzie, jakby przyszedł godzinę temu, to by od razu zobaczył, kto jest szefem tej wspólnoty. Kto zajmuje pierwsze miejsce, bo jest odpowiedzialny za całą wspólnotę. I to właśnie liturgia pokazuje, z jakich członków składa się ciało. I zbliża się moment, w którym nasza wspólnota się będzie manifestowała w czasie jednej z największych uroczystości. Dwa razy w roku przychodzi 99% chrześcijan do kościoła. Wielkanoc i Boże Narodzenie. Wiecie, że jak przyjdziecie tutaj 25 grudnia, to w kościele będzie więcej ludzi niż dzisiaj. Bo to są chrześcijanie, to jest ta nasza parafia, która jest pełna. Oni potem znikają nie na 6 dni. Oni znikną na 2-3 miesiące i wrócą na Wielkanoc, ale są. I tak naprawdę te dni, Boże Narodzenie i Wielkanoc, najpełniej ukazują parafię. I muszę wam powiedzieć, że to są dla mnie tak liturgicznie najtrudniejsze momenty, kiedy na przykład na Wielkanoc zdarzyło mi się w kilku parafiach stanąć samemu przy ołtarzu, przy pełnym kościele. Na szczęście był organista, ale on jest dlatego, że to jest jego praca. I tak się jawi Kościół jako jedna główka i wielkie ciało. Jak pójdziecie z tyłu naszego kościoła, to tam są trzy takie główki ze śniegu ułożone i to wygląda jak bałwan. To nie jest ciało. Nawet małe dzieci, jak rysują człowieczka, to nie rysują kuleczki i drugiej kuleczki, tylko rysują przynajmniej patyczki jeszcze odchodzące od tej dużej kuleczki. I niestety na Boże Narodzenie najprawdopodobniej też nasza parafia nie zaprezentuje się tak, jak mogłaby się zaprezentować. I nie dlatego, że są braki, bo liturgia, widzicie, jak wygląda, kiedy jest niedziela. Coraz więcej osób się angażuje w śpiew. Właściwie na każdej mszy świętej jest chór, jest schola. W dzień powszedni to jest chyba jedyna parafia, na której mi się jeszcze nie zdarzyło przeczytać pierwszego czy drugiego czytania, bo zawsze jest ktoś do czytania, są ludzie zaangażowani. Ale te dni szczególne, Boże Narodzenie, one są i Wielkanoc, one są poprzedzone nocnymi liturgiami, bardzo angażującymi, jak pasterka, jak Wigilia Paschalna. Wtedy są prawie wszyscy ministranci, lektorzy, szafarze, bo szafarze się dzielą w niedzielę, jeden na 9:00, drugi na 10:30, no ale chcą być na pasterce wszyscy. I już będą na pasterce, już świętowali Boże Narodzenie. A zatem nie będzie ich potem już o godzinie 10:30 czy o 12:00, bo nie przyjdą, bo już byli i świętują z rodzinami. Ale będzie masa innych ludzi.
Będzie wielu z was. Czy ktoś z was nie przyjdzie 25 na Boże Narodzenie do kościoła? Śmiało ręka do góry. Wszyscy będziecie. I chcemy was zaprosić, tych, którzy są, ale nie są jeszcze zaangażowani, żeby razem z wami przygotować tę liturgię 25 grudnia, tak żeby na każdej mszy świętej był ktoś do przeczytania, żeby jakaś nieduża schola była, żeby była procesja z darami, żeby można było procesję wejścia zrobić, żeby ci mężczyźni, którzy do tej pory stoją pod chórem albo pod ścianami, żeby przyszli przed mszą świętą do zakrystii, wzięli świecę, krzyż i żeby można było wejść uroczyście, żeby tutaj było więcej ludzi, żeby Kościół pokazał, że jest organizmem, a nie głową jak bałwanem ulepionym z dwóch kulek. I to są bardzo konkretne zadania, które będą do wykonania i które trzeba będzie możliwie raz czy drugi się spotkać, żeby przećwiczyć, żeby przygotować. Poza tym to, co się manifestuje w czasie liturgii, jest równocześnie pokazaniem tego, co Kościół robi w świecie. Wiecie, dlaczego to nie ksiądz powinien czytać czytania w czasie mszy świętej? Bo do nauczania w Kościele nie jest tylko ksiądz. Do nauczania w Kościele są katechiści, do nauczania w Kościele są diakoni, a do nauczania w Kościele jest właściwie każdy chrześcijanin. Przecież bardzo często w pracy, w tramwaju, na ulicy, w domu, przy stole ktoś was zapyta, a co tam ten biskup znowu wasz wymyślił? Trzeba coś wiedzieć. Nauczanie, zdobywanie wiedzy o Chrystusie, o Ewangelii, o Kościele jest zadaniem każdego, nie tylko księdza. To nie do księdza trzeba odsyłać z każdym pytaniem. Samemu można postudiować. Dlatego zapraszając was do czytania, zaprosimy w sposób szczególny do odbycia jakiegoś studium biblijnego, do jakiejś katechezy, tak żeby zaproponować nie tylko udział w liturgii, ale jakieś konkretne działanie w parafii. Dlaczego jest procesja z darami? Bo Chrystus nas zaprasza, żebyśmy to, co mamy, nasze ciało, nasze życie, nasze środki dzielili z innymi. I Kościół przyjmuje ubogich, gromadzi ubogich. Ubodzy doskonale wiedzą, że jak zobaczą sutannę na ulicy, to mają prawo spróbować, niech ksiądz mi da parę złotych na bułkę. Ubodzy doskonale wiedzą, że mają dzwonić proboszcz, wikary pierwszy, wikary drugi. I doskonale wiedzą, że w niedzielę, jak przyjdą przed Kościół, to chrześcijanie się z nimi podzielą, bo Kościół się dzieli z ubogimi. To znaczy być chrześcijaninem. I tych, którzy by przygotowali procesję z darami, zaprosimy do może pogłębienia działalności charytatywnej w naszej parafii, żeby zrobić coś więcej. Zatem tak chcemy się przygotować na to przyjście Pana, żeby ocenić, jak funkcjonuje nasza wspólnota parafialna w oparciu o tą liturgię, która będzie sprawowana w Boże Narodzenie.
Nie bójcie się wciągania, będziemy bardzo badać, żeby nie zaangażować kogoś przesadnie, bo to bywa niebezpieczeństwo, że ktoś się tak zaangażuje w pracę przy kościele, że zaniedbuje rodzinę i obowiązki, że ktoś tyle się modli, że nie ma czasu się spotkać z przyjaciółmi. Nie zachęcamy tych, którzy już są zaangażowani, do jeszcze większego zaangażowania, bo gdzieś tam wszyscy skończymy na jakiejś terapii z wypalenia zawodowego. Chodzi o znalezienie miary, ale chcemy zachęcić tych, którzy są i mogliby się ciut więcej zaangażować. Oczywiście jedno zaangażowanie jest zawsze koniecznością mniejszego zaangażowania się gdzie indziej. I gdyby to mniejsze zaangażowanie się gdzie indziej oznaczało mniejsze zaangażowanie w pracę, w życie rodzinne, w życie przyjacielskie, nigdy w życiu. Bo nie można służyć Chrystusowi, odsuwając się od służenia Chrystusowi. Ale wszyscy mamy w domu telewizor, wszyscy mamy pewnie profile na Facebooku, a zatem wszyscy mamy skąd ująć trochę czasu, żeby się zaangażować gdzie indziej. Przyjmijcie więc ten adwent i ten czas rekolekcji właśnie jako takie zaproszenie skierowane przede wszystkim do tych, którzy są i którzy mogliby się zaangażować ciut bardziej w tej bardzo konkretnej perspektywie. 25 grudnia i 4 msze święte, 5 mszy świętych, które chcemy dobrze przygotować od strony celebracji liturgicznej. Wszystkiego dobrego, dobrej niedzieli, trzymajcie się.